W dzisiejszym wydaniu raportu dnia ruszyły egzaminy maturalne, na początek język polski.
Nie zaskoczyło mnie raczej, tak było w miarę dobrze.
Temat mi podpasował, nie był taki niezrozumiały.
Kolejna wystawa psów w Grudziądzu za nami.
Zjawiło nam się 1600, mamy 1600 zgłoszonych psów.
11 maja wyniki głosowania w budżecie obywatelskim. Długi weekend majowy dobiegł końca, więc czas na egzaminy maturalne. Przed tegorocznymi absolwentami szkół średnich niekrótki rozkład jazdy z testami.
Rozkład jazdy jest bardzo obciążony, powiem. Dzisiaj język polski na poziomie podstawowym rozszerzonym, jutro matematyka. W poniedziałek obowiązkowy język obcy, a potem już przedmioty wybierane przez uczniów na poziomie rozszerzonym jako przedmioty dodatkowe.
Wszystko zaczęło się od języka polskiego, więc o te pierwsze emocje tuż po wyjściu z sali zapytaliśmy uczniów drugiego LO z Grudziądza.
Nie było najgorzej. W sumie było streszczenie tekstu, które było również na próbnej maturze i dzięki temu wiedziałam, co mam pisać, ale ogólnie nie było najgorzej, jestem zadowolona.
Nie zaskoczyło mnie raczej, tak było w miarę dobrze, przyjemnie, nie było tak źle.
Mam nadzieję, że dobrze, ale w sumie to jestem trochę zestresowana i nie wiem, czy chcę teraz to analizować.
Zadanie z lektur obowiązkowych. Było dość trudne moim zdaniem.
Nie chcę nic mówić, żeby nie zapeszać, także... Znaczy temat mi podpasował, nie był taki niezrozumiały, że na przykład zastanawiałam się, ale o co chodzi? Tylko pisałam to, co mi przyszło na myśl.
Matura bardzo często wiąże się ze stresem i niemałymi nerwami. W przypadku tych licealistów nie dawał się on aż tak bardzo we znaki.
Może był, ale jak już to na próbnych, a gdy już się przewałkuje ten temat 3 razy, w sensie maturę, to już prawdziwa nie sprawia aż takiego problemu.
Tak właściwie było tyle matur próbnych, że do kolejnej, tej głównej podeszłam, jakby była to kolejna próbna i nie za bardzo się stresowałam.
Już dzisiaj trochę puścił, ale wciąż go czuję. Wczoraj było gorzej.
Jutro kolejna testowa batalia, tym razem abiturienci zmierzą się z królową nauk, czyli matematyką. Korzystając z okazji zapytaliśmy o nastawienie przed jutrem.
No bardziej pozytywne niż negatywne, jakoś nigdy z nią nie miałam problemów, więc mam nadzieję, że najgorzej nie pójdzie.
No matematyka dobre, ja bardziej się bałam tego polskiego, no bo tutaj jednak jeżeli pomyliłabym się w rozprawce, to od razu mam oblane, bo nie wystarczy punktów, żeby mieć 30%. A matematyka to od początku jestem dobrze nastawiona.
Ciągle się uczę i będę dzisiaj na pewno powtarzać różne ważne informacje i na pewno chciałabym powtórzyć przede wszystkim takie typowe pewniaki maturalne.
Wszystkie próbne zdałem, to nawet tak przyzwoicie, więc nie narzekam, będzie dobrze.
Mam nadzieję, że będzie wysoko. Dobra ocena, że dużo procentów. Jakoś matematyki się nie obawiam.
Po liczeniu, rozwiązywaniu równań, weekendowa przerwa na nabranie sił i dalsza walka o procenty na maturalnym świadectwie.
Kolejna wystawa psów rasowych w Grudziądzu przeszła do historii. Na obiektach klubu sportowego Stal spotkało się kilkuset wystawców. Z kolei głównych bohaterów dnia można było zliczać w tysiącach.
Zjawiło nam się 1600, mamy 1600 zgłoszonych psów, wystawców jest mniej, bo niektórzy zgłaszają po 2-3 psy. Rasą dominującą jest buldog francuski, później są wszystkie takie ozdobne, czyli mopsy, jorki.
To zdecydowanie lepszy wynik niż przed rokiem. Oznacza to, że grudziądzka wystawa cieszy się coraz większą popularnością.
Rozwijamy się, jak widać mamy nowe namioty, nowe stoły, wszystko po prostu idziemy do przodu i wystawcy też nas chwalą, chwalą naszą wystawę.
Dzięki takim wydarzeniom do naszego miasta zjeżdżają się wystawcy z różnych stron naszego kraju i prezentują chociażby psy o rasie maltańczyk.
Maltańczyk chodzi w papilotach na co dzień, żeby włoski się nie plątały między nogami, żeby się nie wyrywały, żeby się nie szarpały i żeby urosły do samej ziemi.
Codzienna opieka nad swoim pupilem to jedno, przygotowanie do wystawy to już nieco inna sztuka.
Na wystawy przygotowuje się psa bez papilotów, z prostym, gładkim, lejącym włosem.
Wystawa przez cały dzień dostępna była dla mieszkańców Grudziądza, ponadto wszyscy uczestnicy zmagali się w specjalnie przygotowanych konkurencjach.
Najpierw oceniane są psy w ringach, to jest od młodsze szczenie, szczenie, młodzież, później jest klasa pośrednia, otwarta, później jest weterany i w każdej tej klasie są oceniane psy z danego wieku.
Dla najlepszych przygotowano puchary.
Nasza dziewczynka zdobyła zwycięstwo rasy, a jako suczka z klasy młodzieży w wieku 11 miesięcy.
Na wystawie nie zabrakło także miejscowych akcentów. O miano najlepszego rywalizowały również czworonogi z Grudziądza.
Jest wybierany pies oddziału Grudziądz, to jest konkurencja finałowa, odbywa się w hali i to jest tak jakby z naszego po prostu oddziału pies Grudziądza wybrany.
A za rok kolejne wystawy, na które już dzisiaj zapraszają organizatorzy. Poznaliśmy oficjalną datę ogłoszenia wyników głosowania w grudziądzkim budżecie obywatelskim. Zaprezentowanie zwycięskich projektów nastąpi podczas konferencji prasowej 11 maja. Obecnie trwa jeszcze liczenie i wprowadzanie głosów do specjalnego systemu. Urzędnicy informują, że do tej pory trafiło do niego ponad 7 tysięcy głosów. 1 maja pod pomnikiem pomordowanych w Grudziądzu odbyły się obchody 13. rocznicy przystąpienia Polski do Unii Europejskiej, ale przede wszystkim uczczenie Międzynarodowego Święta Solidarności Ludzi Pracy.
Walka o przestrzeganie praw pracowniczych w całym świecie to powinien być pierwszy, najważniejszy element 1 maja.
Życzyłbym Wam również, żeby zachowano w pracy godność Was Żeby pracodawcy wyrażali szacunek, tak jak dla każdego człowieka.
Przypominamy, że święto na skalę międzynarodową obchodzone jest corocznie od 1890 roku. W Polsce Święto Pracy jest świętem państwowym od 1950 roku. Święto wprowadziła w 1889 roku druga międzynarodówka dla upamiętnienia wydarzeń z pierwszych dni maja 1886 roku w Chicago. W Stanach Zjednoczonych podczas strajku będącego częścią ogólnokrajowej kampanii na rzecz wprowadzenia 8-godzinnego dnia pracy.
Bardzo dużo chciałbym podziękować. No i pan.
Na rynku głównym w Grudziądzu odbyły się 226. obchody uchwalenia Konstytucji 3 maja. Kwiaty pod pomnikiem żołnierza polskiego złożyli lokalni samorządowcy, parlamentarzyści oraz przedstawiciele instytucji i ugrupowań politycznych. Po raz kolejny podkreślano tego dnia wartość Konstytucji oraz jej znaczenie w dzisiejszych czasach. Obchody zakończyły się w Grudziądzkim Muzeum, to właśnie tam odbył się koncert muzyki polskiej w wykonaniu Chopin Quartet. 3 maja otwarto również dla zwiedzających twierdzę Grudziądz. Majowy długi weekend był niezwykle pracujący dla piłkarzy grudziądzkiej Stali. Zawodnicy z naszego miasta na przełomie kilku dni rozegrali dwa spotkania ligowe w A-klasie. Najpierw grudziądzanie przed własną publicznością tylko zremisowali w derbowym pojedynku z Węgrowianką Węgrowo 0-0. 3 maja zespół Stali udał się na kolejny mecz, tym razem do Bierzgłowa na walkę o punkty z miejscowym Zamkiem. Tam także zakończyło się bezbramkowym remisem. Po tych dwóch pojedynkach piłkarze Stali zajmują w ligowej tabeli piąte miejsce. Liderem jest Pomorzanin Toruń, który jest o krok od zapewnienia sobie awansu do wyższej klasy rozgrywkowej. Kolejny mecz piłkarze Stali już w najbliższą sobotę 6 maja o godzinie 13. Grudziądzanie na własnym obiekcie zmierzą się z Unią Wąbrzeźno.